W kolejnym filmie chciałbym, żebyśmy znowu porozmawiali o parafrazie. Troszeczkę w innym przekonaniu, troszeczkę w innym ujęciu. Mianowicie ostatnio, kiedy rozmawiałem, zresztą już chyba nie wiem z którym menadżerem, musiałem przypominać i uświadamiać, że oczywiście parafraza jest powtórzeniem własnymi słowami tego, co e, zrozumieliśmy, co powiedział nasz, nasz adwersarz. Ale okazuje się, że w zarządzaniu, w kierowaniu często wydajemy polecenie i zapominamy, że parafraza sprowadza się do tego, że to nasz współrozmówca, nasz podwładny na przykład, powinien powtórzyć to, co żeśmy ustalili. Oczywiście tu nasuwa się taka wątpliwość, to co ja mam powiedzieć mu, powtórz? Oczywiście nie jest to ładna forma. Ja zwykle proponuję w takiej sytuacji od razu zakładać, nie wiem, Zbyszku, yy, proszę powtórz, co, o czym żeśmy mówili, bo może mi coś umknęło. Czyli raczej wskazywać na własną być może yy, pewną formę yy, nieumiejętności albo niepewności, czy właściwie żeśmy i wszystko przekazali. Albo może być przysłowiowy Zbyszek jeszcze inaczej. Poproszono o zrobienie parafrazy, czyli na początku prosimy, żeby nasz pracownik, w tym wypadku Zbyszek, zapisał, czego od niego prosimy. Czyli Zbyszku, proszę zapisz, potrzebuję, dyktujemy mu, a potem prosimy, czy mógłbyś przeczytać, czy mi nic nie umknęło. Tak naprawdę myślę, że zręczną i ładną formą jest poproszenie o sparafrazowanie tego, co żeśmy ustalili z pracownikiem, z naszym podwładnym, albo nawet kolegą z pracy, w taki sposób, żeby on się czuł bezpiecznie. Czyli nie, że jego sprawdzamy, tylko prosimy go o powtórzenie, czy my żeśmy właściwie i wszystkie elementy powiedzieli dotyczące zadania. Spróbujcie. Będzie fajniejsza atmosfera, a skuteczność niebotycznie większa. Dziękuję.